Hejka, ja jestem Gosia i dziś znajdujemy się w Obserwatorium Języka i Kultury Młodzieży. Stoję właśnie naprzeciwko i zaraz dowiemy się, co jest w środku. Zapraszam. Co robicie?
Szukamy właśnie nowych słówek na obserwatorium.
Dzisiaj znaleźliśmy tisik, czyli t-shirt.
Opracowujemy zgłoszenia nadesłanych słów.
Tak, staramy się stworzyć do nich proste i zrozumiałe definicje.
A wy co dziś robicie?
My zajmujemy się zastosowaniem słów w praktyce oraz przedstawiamy sytuacje, w których mogą być wykorzystywane.
No i nasza ostatnia grupa.
No to my tutaj sprawdzamy użycie słów w potocznym języku, sprawdzamy to, czy jest ona, to słowo w ogóle używane potocznie, czy może na przykład w zamkniętej grupie znajomych.
Ja zajmuję się wprowadzaniem i opisywaniem wszystkich nowych słów. Dodaję je na stronę obserwatorium i właśnie dodałam dziś słowo topka.
Obserwatorium Języka i Kultury Młodzieży to przestrzeń łącząca sferę online i offline. Mowa tu o stronie internetowej, na której gromadzone są opisy wyrazów, wyrażeń i zwrotów, które powstają w ramach języka i kultury młodzieżowej, a także o tych młodych ludziach, którzy są ich użytkownikami oraz o tych dorosłych, którzy są badaczami nowości językowych i tendencji pojawiających się w kulturze. To właśnie my, młodzi ludzie, zgłaszamy i konsultujemy młodzianizmy, nowe słowa i znaczenia, a naukowcy humaniści analizują i interpretują te znaczenia. A kto jest odbiorcą? Przede wszystkim my młodzi, którzy czytają i weryfikują, oraz nasi rodzice, seniorzy, dziennikarze, pedagodzy oraz naukowcy.